Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat zabiegów kosmetycznych, a tak konkretnie o tak zwanym kontratypie zabiegu kosmetycznego, który na przykład wyłącza bezprawność czynu związanego z uszkodzeniem ciała, czy właśnie ingerencją w czyjeś ciało. Zapraszam do oglądania. No proszę Państwa, generalnie tak, jeżeli chodzi o zabiegi kosmetyczne, to one bardzo często są łączone z tak zwanym kontratypem zabiegów leczniczych. I powiedzmy tak, zazwyczaj, o ile to ma uzasadnienie w tym przypadku, jeżeli mówimy o takich zabiegach, które mają cel terapeutyczny, czy właśnie fizyczny, czyli poprawę właśnie zdrowia psychicznego czy fizycznego, to to można zawsze połączyć właśnie z takim właśnie udzielaniem świadczeń zdrowotnych. Natomiast czasami akurat takie zabiegi kosmetyczne mają charakter stricte kosmetyczny, czyli na przykład tutaj bardziej mówimy o odsysaniu tłuszczu, czy jakimś takim liftingu i tak dalej. No i tutaj raczej trudno mówić o jakimś takim celu terapeutycznym. Więc no tutaj kontratyp takiego zabiegu kosmetycznego musimy traktować osobno. Generalnie zabiegi takie kosmetyczne, podobnie jak różne takie zabiegi medyczne, zabiegi lecznicze, mają bardzo różny zakres. No i tak zasadniczo można je podzielić powiedzmy na zabiegi z zakresu chirurgii plastycznej i zabiegi typowo kosmetyczne. Tak, zabiegi właśnie takie kosmetyczne, wykonywane właśnie w innych celach niż takie terapeutyczne, powinny być przede wszystkim wykonywane przez osobę posiadającą odpowiednie kwalifikacje, odpowiednie uprawnienia, zgodnie z zasadami sztuki tej kosmetycznej i tak dalej. Po trzecie, konieczna jest zgoda pacjenta, czyli tutaj mówimy o tym tak zwanym kontratypie zgody pokrzywdzonego. Po czwarte, w uzasadnionym celu estetycznym. No i też po piąte, w przypadku właśnie zabiegów kosmetycznych, przy niewielkim prawdopodobieństwie wystąpienia negatywnych skutków. No i proszę Państwa, i tutaj takie najważniejsze właśnie zgoda pacjenta, bo bardzo często tutaj akurat pacjenci nawet potrafią zataić przed właśnie osobą, która wykonuje taki zabieg kosmetyczny, fakt, że są uczuleni na jakiś ze składników, czy czegoś nie powinni to robić. Więc taka zgoda pacjenta powinna być wyrażona dla celów dowodowych zawsze w formie pisemnej. To będzie zabezpieczało zarówno pacjenta, no jak i przede wszystkim tej osoby, która ten zabieg będzie wykonywała. Najlepiej, jeżeli na tej zgodzie są wyliczone wszystkie znane negatywne skutki, które mogą mieć miejsce w związku z wykonaniem takiego zabiegu kosmetycznego, a również informacja na temat możliwości uczulenia na co niektóre składniki, czyli po prostu wystąpienia niepożądanych skutków, bo tylko w ten sposób zgoda pacjenta będzie wydawana świadomie. Czyli w skrócie pacjent powinien być szczegółowo powiadomiony o możliwych konsekwencjach zabiegu i wszystkie te konsekwencje powinien jakby wyrazić na nie zgodę. No i proszę Państwa, i w przypadku właśnie takich zabiegów kosmetycznych, co jest akurat ciekawe właśnie na gruncie prawa karnego, jest na przykład zabieg z zakresu chirurgii plastycznej, który ma na celu Na przykład umożliwienie uniknięcia odpowiedzialności karnej, czyli tutaj mówimy, jak przestępca po prostu na przykład sobie modeluje twarz, żeby go nie można byłoby w żaden sposób rozpoznać. No i tutaj teoretycznie byśmy mogli mówić o nawet przestępstwie z artykułu 239 kodeksu karnego. Powiedzmy, o ile tak właśnie osoba, taki lekarz na przykład, jeżeli zna oczywiście cel tego zabiegu, dlatego że on chce się ukrywać, to jeżeli chodzi o ingerencję w czyjeś ciało, czy właśnie na zmianę, to robi to w ramach tego kontratypu, to już tutaj możemy mówić o pociągnięciu do odpowiedzialności karnej z tego artykułu 239 kodeksu karnego. Z tego 239 kodeksu karnego, proszę, tutaj jest treść jego. Czyli taki kontratyp zabiegów kosmetycznych włącza bezprawność w zakresie zachowań przeciwko wolności, nietykalności cielesnej i zdrowiu człowieka. No i tutaj też, proszę Państwa, należy wskazać, że kto jest osobą uprawnioną przy wykonywaniu tych zabiegów kosmetycznych. No tutaj to musi być osoba uprawniona posiadająca odpowiednie kwalifikacje. Na przykład taką osobą uprawnioną w przypadku chirurgii plastycznej, no to nie będzie każdy lekarz, bo stomatolog czy powiedzmy laryngolog no nie jest w stanie dokonać plastyki twarzy, czy nawet popularnej wśród kobiet plastyki piersi. I właśnie w wypadku, jeżeli by doszło do wystąpienia negatywnych skutków, no to musi się jednak tutaj taki lekarz liczyć z możliwym zarzutem przekroczenia swoich kompetencji. I proszę Państwa, i kto może korzystać z takich zabiegów kosmetycznych? W większości przypadków taką zgodę mogłaby już wyrazić osoba, która ma ukończone 13 lat. Jednak to mówimy o wypadku takich zabiegów, które nie ingerują bezpośrednio w ciało tej pacjentki. W przypadku takich zabiegów, które ingerują właśnie w ciało takiej pacjentki, no to konieczna jest zgoda opiekuna prawnego. W wypadku jednakże osoby, które ma już ukończone 16 lat, w przypadku właśnie takich zabiegów powiedzmy leczniczych, w ramach tego to również możemy potraktować właśnie zabiegi kosmetyczne, już może zgodę na taki zabieg wyrazić samodzielnie. No i proszę Państwa, no i tyle w tym temacie. Generalnie mam nadzieję, że odcinek się podobał, a także właśnie dzisiejszy odcinek będzie, mam nadzieję, zapowiedzią dłuższej serii, bo niedługo właśnie na naszym kanale będziemy gościli kolejnego gościa, ale o tym może w następnym odcinku. Dziękuję, pozdrawiam.